Siemano, siemano widzowie, witam was standardowo na Hellcase'ie. Dzisiaj wcielę się w rolę jednego z was i wpłaciłem sobie cztery dolary i spróbuję z tego zrobić kosę, także zostańcie go się do końca. Zaraz poznacie również wyniki na skina z poprzedniego odcineczka, ale najpierw zapraszam was do konkursu, który kończy się już za dziesięć dni. Możecie wygrać ponad tysiąc złotych, wpłacając tylko trzy dolary, więc jest to dziesięć złotych. Specjalnym kodem pierwsza linijeczka w opisie, widzowie, macie konkursik, jak widzicie udział bierze tylko dwadzieścia osób, więc jest to naprawdę, wydaje mi się, że idealna okazja na kosę, więc zachęcam do wzięcia udziału. Skina z ostatniego odcineczka wygrywa ziomek, który jest w przypiętym komentarzu, więc koniecznie sprawdź na dół, czy to nie wygrałeś. No a w tym odcinku macie do wygrania takiego oto skina, zostawiliście sporo łapek, więc komentujcie, łapkujcie, żeby go wygrać. I pamiętajcie, że każda jedna łapa w górę to jest czterdzieści groszy do następnego skinka, także łapkujcie, bo to od was zależy, za ile będzie skinek do wygrania w następnym odcineczku. Zaczynamy nasz ekstremalnie trudny challenge od razu od bitwy. Kiedyś udało mi się zrobić kosę, pamiętam, z dwudziestu złotych, ale było to bardzo dawno i tylko raz w życiu mi się udało, więc zobaczymy, czy uda nam się powtórzyć. Ja bym pierwszą bitewkę zrobił coś takiego, za dwa dolarki, też nie są to jakieś drogie skrzynki, wiadomo, no bo musimy, że tak powiem, zrobić tą pierwszą kwotę. Zobaczymy sobie, czy uda nam się wygrać pierwszą bitwę. Jeżeli to wygramy, myślę, że jest tutaj szansa na podwojenie y, naszej założonej kwoty na bitewce. Damy sobie bota, bo nikt chce do nas dołączyć. Więc bocik, todzik, cztery skrzyneczki. No nie są to w sumie jakieś drogie skrzynki, ale widzowie wiecie, od czegoś trzeba zaczynać. W ogóle mocny, mocny to jest challenge. Długo się zastanawiałem, czy w ogóle to nagrywać, ale zauważyłem, że wam się ta seria spodobała, więc pomyślałem sobie, czemu nie, spróbujemy. E, oczywiście wszystko dla widzów. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie kontynuację takiej serii i dajcie znać w komentarzu, od jakiej kwoty miałbym spróbować zrobić kosę. Chłop to wydropił. Chłop to wydropił teraz w tym momencie. No i słuchajcie widzowie, mamy pozamiatane, że tak powiem. No ale słuchajcie, nie ma się to przejmować, spróbujemy sobie jeszcze raz. Yy, myślę, że teraz uderzymy już nieco mocniej, przede wszystkim będzie to chyba już bitewka all-in, no bo najwyżej ten odcinek będzie trwał dwie minuty, no nieważne. Słuchajcie widzowie, dajmy sobie to, nie mogę tego dać, dlatego damy sobie to elegancko. Dobra, dwóch graczy niech zostanie. Teraz jest mocniejsza bitewka, droższa niż wcześniej, cztery skrzyneczki przed nami. Fajnie było, jakby do nas jakiś ziomek dołączył. Jest, mamy, no w momencie przegranej niestety chyba, znaczy no na pewno stracimy wszystko, więc jest to bitwa o wszystko albo nic. Okej, okej, mocny start, mocny naprawdę start, Zachęci, zachęcił mnie, nie powiem. Tutaj trzy centy, nieco słabiej, ale mam nadzieję, że coś dalej jeszcze droższego wyleci. Coś takiego. I ostatnia skrzyneczka przed nami, proszę państwa. Wow, ja... Dobrze, dobrze, mamy trzy dolarki. Wciąż jest to lekko w plecy. A jakbym sobie spróbował, słuchajcie, na kontrakcie dorzucić.
Spróbujmy. Ile wszystko mi łącznie wyniesie? Kurde, nie, to duże ryzyko jest. Albo dobra, raz się żyje. Musimy zaryzykować. A może akurat wejdzie cztery dolary? Nie. Słabo. Wyszło słabo. Mamy trzy trzydzieści. Cały czas jesteśmy lekko w plecy. No, początek jest dosyć mocny. Dajmy sobie tak, Rangera jeszcze nie otwieraliśmy. Battle Race. Tego nie otwieraliśmy. I Suncase'a. Coś takiego. I to już na trzech graczy. Jak widzicie, widzowie, ja ryzykuję. No bo moim zdaniem inaczej, no nie zrobię tej kosy. Musimy wydropić jakiś mocniejszy proficik na starcie. Mamy jeszcze początek odcineczka, więc teraz jest pora na to, żeby wygrać. Jest Pepik, jeszcze jeden ziomeczek, mamy trzy osoby, wygrywamy to. Ja pierdzielę, jakby się udało wygrać drugą bitwę pod rząd, trzy dolary. Mam nadzieję, że w tej bitwie z sześć dolarów będzie do wygrania. Zobaczymy. Wow! Prowadzimy! I to fajną przewagą mi się wydaje, jak na ceny tych wszystkich skrzyneczek. osiemdziesiąt pięć centów mamy, łącznie no coś ponad dolarka. I teraz, teraz coś takiego. Ostatnia skrzynka przed nami. Ona jest chyba taniutka z tego co pamiętam. Ale... Dolar! Dolar! Dobra, mamy pierwszy profit, widzowie. Mamy pierwszy profit na odcinku. pięć dolarków, okej. Spokojnie. Na razie może odpuśćmy sobie bitewki. Spróbujmy otworzyć jakąś skrzyneczkę. Damy sobie ceny od najtańszych oczywiście. Yy, I zobaczymy, co tutaj jest w ogóle. Kurde, czy ja chcę otwierać skrzynkę za dolara? No spróbuję. Czemu nie? New Beginning. Brzmi tak, jakby mogłaby mi oddać. Zobaczcie, że ktoś wydropił czterdzieści dolarów, czyli praktycznie kostkę, więc na pewno ułatwiłoby nam to zadanie, ale pytanie, czy ta M K nam ułatwi. Ty! siedemnaście dolków? To by było zbyt piękne, słuchajcie. To by było zbyt piękne na siedemnaście dolków. Dobra, dajmy na razie spokój tej skrzynce. Yy, I teraz, kurde, jak by tutaj otworzyć? Damy sobie jeszcze raz znowu ceny malejąco. Musimy, słuchajcie, wydropić w końcu coś mocniejszego. Ale ja też nie chcę za dużo ryzykować. Spróbujmy sobie może C S dwa Limited Test. No brzmi mocno. Ktoś wydropił w ostatnich dwudziestu czterech godzinach sześćdziesiąt trzy dolary, więc może trafi na nas, poszczęści nam się. Oj nie, to nie będzie szczęście. To raczej na pewno szczęście nie będzie. No szczęście bym tego nie nazwał. Kurde, niedobrze. Nie jest dobrze, mordeczki. Czy ja w ogóle mogę za sto czterdzieści tutaj sobie... Mogę! Mogę, mogę. Dobra, to otworzymy sobie yy, dwa razy. A, to jest procentóweczka. No dobra, no to przyspieszymy sobie od razu. Jakby mi poleciał. Jakby mi poleciał. Wiecie co? Zrobimy sobie chyba jeszcze jakiś kontrakt. Dlatego dołączymy sobie do jakiejś bitewki. Jakiejś bitewki, która nie będzie za bardzo ryzykowna. A może do takiej? Czemu nie? Dwie skrzyneczki, szybka bitewka. Ziomek się nazywa Just Die, więc mam nadzieję, że go rozwalimy. Dzisiaj chyba przegraliśmy jedną bitwę?
Nie pamiętam, czy przegraliśmy jedną bitwę, czy wygraliśmy wszystkie. Yy, ale tutaj nikt nie dołącza, to ja stąd zwijam na szybko i może dobiję do tej. Ta, jest, ta wygląda ciekawie. No i jest ziomeczek, jest bitewka, słuchajcie widzowie. Jedna z... Chyba to wygramy. Kurde. A można byłoby to fajnie wygrać. A można byłoby to fajnie wygrać. No dobra, dwa osiemdziesiąt dziewięć. I teraz pytanie. Co my będziemy robić, słuchajcie? Co my będziemy robić? Ej, a skoro teraz przegraliśmy, to jest może myśl. Otwórzmy sobie kapsułę. Tak i tak. New Beginning. Ufam tej skrzynce. Dwóch graczy. Dobra, spróbujmy. Poczekamy sobie na ziomka, widzowie. To jest tak naprawdę wszystko albo nic. Jeżeli to przegramy, no to nie będzie za ciekawie, bo <laughs> chyba już nam nic nie zostanie. Jeżeli to wygramy, to mamy szansę z powrotem zaistnieć, że tak powiem. No bo skrzynka New Beginning potrafi dobrze dać. Bot Tobi nam się trafił. No i lecimy z nim. Proszę. Proszę. Proszę, Hellcase'iku. Nie, jego wygląda na dwa dolary. Chłop wydropił. Dwa dolary chłop wydropił. No niestety, mordki. Tą bitewkę przegrywamy. Pomimo starań. No nie udało nam się jej wygrać. Ale mam jeszcze pięćdziesiąt sześć tych. Dobra, to jeszcze nie jest koniec. <laughs> To jeszcze nie jest koniec. Jeszcze może być kałach. Niestety. Niestety. A jakby tak hipotetycznie, słuchajcie. Jakby tak hipotetycznie sprzedać sobie tą emeczkę i zrobić jeszcze jedną bitewkę. Tak. Załóżmy, że mamy te pięć dolarów wejściowo. Tak, mieliśmy pięć dolarów. Coś takiego jakbym zrobił na starcie. Zobaczymy, jakby nam to oddało. To jest tak jakby drugie życie na kosę sobie spróbujmy dać. No bo jak wiecie, zrobić kosę z cztery, cztery i pół dolara jest naprawdę ekstremalnie ciężko. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się kiedyś udało zrobić w ogóle jakiś proficik. Oj, bot Todzik tutaj mocny drop na początek mu leci. Eee, dolar pięćdziesiąt siedem. Ma przewagę, ma przewagę prawie dolara, ale my teraz mamy fajnego Glocka. Nie, myślałem, że on będzie nieco droższy. Dobra, New Beginning skrzyneczka, no nie możesz mnie zawieść. Nie możesz mnie zawieść. Ostatni drop mi chociaż daj z dolara. Ostatni drop chociaż z dolara poproszę. Nie, niestety. No, widzicie widzowie, tak czy siak by się nie dało, nie udało. A jeszcze jakbym sobie otworzył skrzyneczkę eventową, tak z parę razy spróbujemy sobie ją otworzyć, a następnie pójdziemy na kontrakty. Pierwszy dropik, no słabiutko chyba, z tego co kojarzę. Ej, profit! Profit. Jest profit.
Próbujemy. Jeszcze raz może być profit. Nie no, tym razem to nie jest profit. Dobra, ostatnie podejście. Yy, I przejdziemy sobie jeszcze na ten, na kontrakcik na koniec. Dobra. Trigger Discipline, okej, no, no nie będzie to chyba jakiś mocny za bardzo kontrakt. Ale jakby tutaj osiemnaście dolków weszło, proszę. Niestety, niestety. No dobra, mordki, ja wam dziękuję za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się spodobał odcineczek, czy wam się spodobała seria. Ja się z wami teraz żegnam, no i trzymajcie się, elo.